No siema, ja jestem Kamila i dzisiaj oglądamy jedenasty odcinek drugiego sezonu Solo Leveling. W ostatnim odcinku urwało lasce łeb, dosłownie. Ona się ni niczym się nie wykazała. Ja pamiętam jeszcze, jak wcześniej mówiłam, że fajnie wygląda, że taka śmieszna, że ten, te koczki ma dwa i jej oderwało łeb. Ogólnie pierdzielnął mi statyw, ten malutki, który, który mam, jak tutaj nagrywam, więc e, słabo, ale jakoś ustawiłam kamerę, więc git. E, jeszcze mam do was jedno pytanie w sumie, bo ja oglądałam, kurczę, jak to się nazywa? Windbreaker, e, pierwszy sezon. Oglądałam pierwszy sezon Windbreakera, a nie wiem, czy na przykład jest sens tak po prostu drugi sezon obejrzeć z wami. Mm, ale powiedzcie, co sądzicie o drugim sezonie, a jak nie, no to jaką serię mi polecacie? Wiecie, o co chodzi. Solo Leveling się kończy, trzeba um, nowy rozdział zacząć, nie? What the fuck? Sorry, że zatrzymuję, ale może jakiś dzień dobry? Dopiero się... W sensie, ja wiem, na czym się skończył ostatni odcinek, ale... Ja pierdolę.
このや
Kolejna, o... Jego też? <laughs> Obejrzę sobie opening na uspokojenie. Ja ogólnie słucham tego openingu w aucie, nie? Jak jeszcze? Ja zazwyczaj wtedy słucham muzyki. Bardzo fajna nuta. Podoba mi się. Dobra. Rozpierdziel na wyspie Joju! Te mrówy są słabsze.
着替え。
Tamta była jakaś powalona, nie? To była ta, ta wyhodowana, nie?
所詮モンスター。動きは単純。多様な戦術を駆使する我々ハンター。
Hmm. Śmieszny ma strój ta Blondie. Pasuje jej, no. Wreszcie jakoś fajnie się ubrała. Brawo. Tylko po co te obcasy? Ja nie wiem, czy to jest wygodne do walki, ale okej.
ここのアリはかなり硬いですね。
ああ、数がそう多くなくてよかった。
数が増えても大丈夫ですよ。俺が後ろからサポートします。安心してください。
戦いを怖がっていた 奴のセリフとは思えんな。
Koreańce poszły na łatwiejszą robotę.
そういうゆそ初心者なんですか。こいつらは頭を潰してもしばらく生きられるのを忘れないでください。せ め て手足 を使えないようにすべきでしょ
Niech mu teraz łeb coś odgryzie.
お、おう、強くなってはいるが、まだ二足歩行まではしていないな。ええ、おそらくですが、女王の側近から排斥された世代なのでしょう。
Humanoidalnych. Hm.
まだまだ前座ってわけだ。本当にこっちで合ってんのか？
合ってますよ、多分。
大丈夫です。奥からかすかに強力なモンスターの匂いが漂って。
Uuu.
ぐらいの距離であればベク社長にな ら見えるんじゃない。
Oni muszą się przedrzeźniać cały czas jakoś, w sensie nie przedrzeźniać, wiecie o co chodzi. Dogryzać sobie, o. Wow, jaką on ma taką, takie widzenie. Wow, wow, wow. Nie wiedziałam, że on ma taką moc.
女王はこの先一番奥、多数の護衛に守られていないが、外のアリを引きつけておけるのにも限界がある。
Raczej umiejętność.
そんな中、この先には S 級並みの護衛が多数。女王の強さも未知。厳しい戦いになるでしょう。ですが、このメンバーなら必ず勝てる。行きましょう。
No to idźcie, come on. Wróćmy do Japończyków, bo to jest mocny case.
この辺りか。チャーリーと連絡がつかないからと来てはみたが。
Aha, ja, ja myślałam, że oni mieli taką lightową reakcję na ich śmierć, na zasadzie, ha, przyszliśmy na miejsce, więc to się stało, nie mają łbów. Wygląda na to, że nie mieli problemu z mrówkami. No nie wiem. W ogóle niech oni nie umierają, ten emo boy i ten w białych włosach, no.
問題なくアリを殺してるようだが。うん。藤島のメガネ。
O nie.
まさか。どうした？
Zobaczył, zobaczył głowy. A nie.
この鼻をつく匂いは こ こまでのものは嗅いだことがない。
Nie, oni też umrą. Fuck. What the f... Co to jest? Ja nie wiem, co się dzieje. Ludzie, co to było?
連絡は
Jakaś jego moc?
まだついていない。
何かあったのか？
他人の心配してる暇ないよ。今度はちゃんと戦いな。
Ta dwójka, błagam, niech im się nic nie dzieje.
歓迎ですね。
Mi się wydaje, że nikt na przykład za bardzo nie umrze z Koreańczyków.
それならこちらもそれ相 応の準備で答えましょう。
O, ten może umrzeć. No, żeby tak dla smutku, nie? Że o, jednak poszedł na misję i umarł, nie? A nie chciał. A oni przeżyją wszyscy.
通りに。
No i ten może umrzeć, bo tam każdy ma go w dupie, nie?
よ ろし くお願い し ますよ。
えています。
お 前たちの相手は私。
Ale ci główni przeżyją. Wow.
普段ここまでの力は使わないんですが、今日は全て出し切るしかないみたいですね。
O, showman, uwielbiam, uwielbiam. Tak bym chciała wyglądać, jakbym walczyła. Tak bym operowała rękoma i tak.
Dokładnie tak, no to jest to, jest to co ja bym robiła.
力を出し惜しむ必要はない。醜い姿になってでも
O nie, furas.
ケラどもを一匹残らず殺して。
Ja pierdzielę, najgorzej. Tylko nie furas, błagam.
ベク社長の魔獣か。
Tak.
始まった。
Streamerzy, ja się zesram.
はちじゅっパーセント。期待に応えないと。
ここは S 級ダンジョンのボス部屋です。死にたいんですか？
いえ、そんなまさか。
Dziękuję.
俺の後ろにいてください。
Dziękuję za to.
これから激しくなりますよ。
Nie wierzę, że tam streamerzy ła... No nie, to jest niesamowite.
ご覧 ください。ついに女王アリの元へたどり着いた S 級ハンター
Znaczy, oczywiście ja nie jestem jakaś głupia, ja wiem, że to nie jest y, jakieś takie dla popisu, tylko no trzeba jakoś morale społeczeństwu y, podnieść. Wiem, że trzeba pokazywać, dokumentować takie rzeczy, nie? Że to jest historia, ja, ja, ja kumam to, nie? Ale i tak mnie to bawi. Wiecie, dwudziesty pierwszy wiek tak wygląda, nie?
戦う こと のない S 級ハンターたちが息を合わせ見事な連携攻撃を仕掛けています。
To już nie zdjęcia, zapiski, tylko nagranie, live'y. On umrze. Wcześniej czy później. Oby on nie umierał, bo go lubię. O, no, on jest fajny. A może umrzeć niestety, coś mi się wydaje. Dobra. Koreańcom idzie tak na luzie. Mają łatwiejszą robotę. Ta bestia. O, showman. Boże, ja bym tak wyglądała właśnie.
ハンターの鋭い一撃がアリを貫きました。
Och. Sorry, jak zobaczyłam tą mamę, nie, która się obudziła i, i, i tą córę, jakoś mnie ciary przeszły. Nie wiem, co, co mi jest. Wow.
倒しました。
Wow, i oni.
最後の護衛アリを撃破です。
Dawaj, dawaj.
一気に攻めるぞ。こいつを食らいな。
Strzelec. Nice.
女王などただの的だ。
Co to jest? O no! O, dobrze, że tego healera wzięli, nie?
俺がいる限り何度だってみんなを立ち上がらせてみせる。
Hm.
Fajnie, że to uwzględnili, nie?
ヒーラーに近づこうったってそうはさせない。
そのまま抑えておいてください。
Ła. Nie mogę z niego. I się odwalił w ogóle w garniak, nie? I tą pelerynę. To jest w ogóle inny poziom dla mnie absurdu.
力を残しているのか。断末。いや、何か違う。
逃がさねえよ。
Czy zbliża się ta porypana mrówa tam zaraz? Nie, mam nadzieję, że nie.
行きます。
ダメ押しだ。
Wow, ona tańczy, nie? Dlatego te obcasy założyła. Udało jej się chociaż? Nie no, nie gadajcie. A dobra, odpadł, odpadł łeb. Przez chwilę mnie tak, tak zwątpiłam, nie? Chyba się trochę zmęczyła. Aparat! <laughs> Chwila, że to co by się zesrał. Ta para po lewo, oni się przytulają. Tymczasem Japończycy, nie? No się nie cieszcie za szybko.
成し遂げて。
Ta. Ha.
終わったんですよね。
Mocne.
女王が死ねば残りのアリも一年で自然。
ここは人の住める地に戻る。だが最後もあの叫び。
何言ってるんですか。倒したんですよ、あの女王アリを。ウンソクさんの仇を取ったんですよ。
Och, ale mi, aż mi ich szkoda, nie? Czy ktoś jest tam o zdrowych zmysłach?
アリたちが巣の方へ向かってます。何が起きている。
Masakra.
の牢獄が破られた。
Uciekajcie stamtąd!
どういうことだ。
No.
まだ予定の時間には早いだろう。
女王アリのさっきの叫び声ってまさか。
仲間を呼んだか。
いえ、それでも外にいるアリでは代表の技は破れません。
Nawoływanie.
女王。
何か来る。
O nie, gdzie to bydle? O nie, pojebana mrówa. Sorry, ale jeżeli ta mrówa oderwała tak w mgnieniu oka trzy łby Japończykom, a oni są mocni, to ja nie wiem, jak ci się z tego wywiną, nie? Powinni uciekać.
黒いアリ。
背筋が凍りそうな威圧感に、この匂い。どういうこと？あれはただのモンスターじゃない。
Eee.
ためらっている余裕などない。
Uciekać, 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 uciekać.
奴を倒さねば。
O, on serio, znaczy ja wiedziałam, znaczy spodziewałam się, że on umrze. A ja, ja. Aha, dobra, nie umarł.
素通りしていった。
<laughs> Sorry za overreaction. Mamo, umarłaś. Nie, zje ją. Excuse me. To jest dziwne. Znowu ta nuta, zesram się. What the fuck? Nie no, Rudy nie umarł, nie? On mu łbów nie podrywał jak tamtym. O nie! Tylko nie on! Nie! I on nie! Tylko nie łucznik. Wróci do niego to.
我々には強い味方がいる。
自分を守るためのスキル、偽装。これで隠密
Boję się, że ten healer umrze. Bo to jest taka postać, wiecie, żeby popłakać sobie, że on chciał być tym historykiem i lipa, nie?
のよう に姿を隠すことができる。
Fuck, fuck, fuck.
動けないという欠点もあるが、ヒーラーにはこれで十分だ。俺がいる限り、うちのチームは負けない。
Oj, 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 ale mi się to nie podoba. Tragedia się dzieje okropna. Przepraszam. Ale to było zabawne. On też się powstrzymywał od śmiechu.
そう使っているのに、まさか。
O cholera. Ajajaj.
ユンホさん、逃げて。
Eee. Do przewidzenia było, że on umrze, ale... Oj, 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 oj. Co jest grane? W ogóle ja, ja nic nawet nie mówię. Ale...
この野郎。
お前たちは弱い。
No.
ちだは女王 が矢では浮かばれない。
No są słabi w porównaniu do niego, nie? Zabijemy cywili.
お前たちの王は
Aha, król. <laughs> Sung! Na lądzie siedzi.
外いるつわものが。
Czyli chcąc, nie chcąc, Sung i tak będzie wciągnięty w tą farsę, nie?
外、後藤のことか。の後だ。
Chodzi o Jinwoo.
すぐにここを。
Jakby ktoś nie wiedział. <laughs> Ale jestem mądra, nie?
他も戻ってきたか。
チャーリーだけじゃなくデルタとも連絡がつかなくなっちゃうなんて。
電波が悪いのかもな。だが通 信距離内にいるはずだ。
Ej, niech on nie umiera, nie?
ブラボー、応答してくれ。
こちらブラボ
Brawo!
ー。いえ、こちらも先ほどからつながりません。
今俺たちが向かっている。そっちが片付いたら合流地点で待っててくれ。
O właśnie, ten lodowiec.
なんて。
What the fuck? Czyli oni umarli? Ja myślałam, że ten lodowiec, że to ten w białych włosach użył jakiegoś lodowca, nie wiem, żeby się schować tam.
定期連絡が遅くなっているようだが。
Nie ogarnęłam.
視聴者が出ました。
おお、それは予期せぬ展開だな。リスク回避のため、変種の駆除しか指示してないんだろう。
Ojejku.
単にこいつらが弱いだけです。
君らしい見解だ。ま、君がいれば数人かけたところで問題ないだろ
Ale bezczelni, nie?
はい。ですがつい先ほど妨害電波が無力化され、外の アリが女王の巣に戻っていくのを確認しました。
No bo tam się dzieje, nie?
あの戦力ではゼロパーセントです。
う。いいぞ。
What the fuck? Jak doskonale? O co chodzi? Czy to chodzi o jakąś wojnę o władzę, że Korea chce być, że Japonia chce być lepsza od Korei? Czy to jest jakiś spisek z tymi mrówami? Czy te mrówy ich szantażują? Co jest grane?
我々日本は全力を尽くしたが協力国は全滅したため、やむを得ず一時撤退。その意思を引き継ぎ、海上で待機する第二攻撃隊がジェジュ島を攻略する。隣国の戦力を削ぎつつ、我々が S 級ゲート制覇国となる。
Walka o władzę. Mhm, o pozycję.
まあいい。
Ja pierdzielę.
松本会長から命令が下りた。撤収する。遺体の回収は後ほど。
Uuu. O!
行け。ブラボーと共に会場の部隊と合流。次 に 備えろ。
Ale oni mają wywalone w tych towarzyszy, co jest grane?
ここに残られても邪魔になる。行け。
了解。
Run, little boy.
凄まじく鋭いオーラ。
Kurde, ten Ryuji jest dowalony.
面白い。アリが喋ると。
<laughs> To ci dopiero.
王。そうだ。私が王だ。
No nie wiem, czy to o niego chodzi. Chyba raczej o Jinwoo.
行く。この感覚。前にも味わっ。
To jest płomień Jinwoo, no.
あれは。
Obrzydliwe. Ale ładna animacja mimo wszystko.
もっと火力を上げてくれ。
無茶言わないでください。これが限界なんです。
全員が致命傷を負っている。立ち向かえるだけの余力がない。頼みの綱のチェも、もう、ここまでか。
<gasps> Jinwoo!
なんだこの黒い。
Jezus! Boże, jaka Sigma! Widzicie go? Wysłał swoich wojowników. Jinwoo! I se siedzi na wyjebce, tak!
交換。
Brat wziął sprawy w swoje ręce, nie? Ja pierdzielę. Czegoś mi brakowało. Po prostu cały odcinek, wiecie, nie było Jinwoo ten. Cały czas chodziło o tego Jinwoo. Nie było tej aury, nie było tej Sigmy. Dopiero teraz. Nawet nie wiem, co komentować, nie ma tutaj nic do dodania. Czy jest to jakieś smutne? No jest. Czy będę płakać o tym anime? Szczerze wątpię. Wiem, że tam niektórzy mówili, że ostatnie odcinki to cię rozwalą. Zobaczymy. Lecę oglądać następne odcinki. Ja nawet już nic nie dodaję. Sayonara.